To jest kolejny odcinek na moim kanale i to jest mały vlog, z- w którym pokażę wam nowego przyjaciela, takiego małego przyjaciela. No, można się było tego spodziewać, takie tutaj zwierzę klatkowe, to jest królik mały. Królik miniaturka, teraz wpierdzielę se siano. Ja nazwałem go Bonnie. No, ponieważ to jest jedna postać z FNAFa. Nie chciałem tego oczywiście Bany nazywać, bo to, no, to jest tak jakieś takie średnie imię. Nie? Jak mu dosypałem karmę, to on praktycznie jej nie je, ale wpiernicza non stop siano. Tu ma poidło, tu ma taki daszek. No taka mała kulka po prostu. Taka kulka. Mała. Wpierdziela, wpierdziela sianko. No co? Taki krótki vlog po prostu z pokazu nowego zwierzaka. No dzisiaj jeszcze pokażę się z Minecrafta film. Po prostu. <laughs> Jesteś na kamerze. Na razie.